A więc takie miejsce. Schodząc ze ścieżki takiej dla, bym powiedział, turystów, schodzi się, coś zawołało. Jakiś kamień zawołał. I tyle rzeczy się objawiło. Tam daleko jest ta ścieżka. Ja wszedłem na górę. No i tutaj takie konstrukcje zapraszające do eksploracji, które no, zachwycają swą magi- magicznością. To jest niesamowite. Odkrywać życie poza ścieżkami, a tam coś jest. Co tam jest? Hmm. Trzeba zejść i zobaczyć, bo jakże inaczej. <laughs> Akurat okazało się, że tam nie ma żadnej dziury, do której można wejść. Ach, taka konstrukcja. <laughs> No bo takie wiadomo jest i oczywiste, że jak jest jakaś dziura i gdzieś można wejść, to dlaczego by nie? W ciemności zawsze można znaleźć wiele fajnych, ciekawych odsłon lęku, który jest iluzją. Hmm, tam jest coś interesującego. Wchodzimy na górę. Coś interesującego, ale co to jest? Tego się nie widzi, ale się czuje. Coś, co jest takie przyciągające, inne, nowa perspektywa na to, co jest. Takie to eksplorowanie spacerowe. Czyżby to odbijało moje wnętrze? Że przyciągam takie miejsca? <laughs> Myślę sobie, że chcę wejść tutaj. Hmm. Po co? By sobie usiąść tam, sobie pobyć. I jesteśmy. Tam jakiś widoczek, coś można zobaczyć. A zasada jest taka, że jeżeli można gdzieś wejść, to na pewno można zejść. Także to jest taka niepisana zasada eksploracji. Więc nie myślę o tym, jak zejdę, chociaż może być ciekawie, ale idę dalej. <laughs> I wszedłem tak wysoko, wysoko, niewysoko i nagle tu taka gałęź jest, która ma takie wyrzeźbienie w sobie, gdzie mogę włożyć telefon. Czyżby to miejsce mnie prowadziło do tego, żeby podzielić się kilkoma refleksjami eksplorowania? Wiecie, powiem wam, że a, odkąd pamiętam, to ta eksploracja cały czas mi towarzyszyła w życiu. Odkrywanie nowego. Oczywiście to się zaczęło tak szczególnie w momencie, kiedy zdałem sobie sprawę, jakie ciążące w stawaniu się sobą jest kopiowanie innych. Jak było dla mnie, dla mnie, bo każdy ma swoją drogę, takie krępujące poruszanie się według szablonów, które są no, jakieś tam uniwersalne, bardzo takie mm, no, dla wszystkich. A ja zawsze gdzieś tam w sobie odkrywałem, że to dla wszystkich jest takie mi niewygodne. Stąd właśnie, kiedy jest jakaś ścieżka bardzo malownicza, bardzo piękna, bardzo mm, zadziwiająca, i ja patrzę, jakieś krzaki są, jakiś kamień jest. Coś tam jest i wręcz potrzebuję zejść z tej ścieżki, by doświadczyć takiej ala brzydoty, która niby nie jest atrakcyjna, Ale dla mnie ona jest po prostu boska, jest dzika, nieprzewidywalna. Nie taka ładna, prosta, ułożona, tylko taka właśnie w swym przejawie taka pociągająca mnie. I to jest właśnie coś takiego, że łatwo iść takimi ścieżkami, które otrzymaliśmy od innych. E, to takie jest bezpieczne. A gdzieś tej, tej mojej naturze od tylu lat odkrywanej i pokaz-, e, poznając samego siebie, dla mnie istotne jest to, żeby właśnie wychodzić poza to, co tak ładnie zostało ukształtowane, uformowane przez innych, przez pokolenia, przez wielkich nauczycieli, bo czas mi pokazuje, że odkrywam tego nauczyciela w sobie, tego mistrza, tego przewodnika, tego ucznia, który mnie po prostu niepowtarzalną drogą prowadzi. Gdzie, bym powiedział, wytyczam coś nowego, chociaż coś nowego można tutaj wytyczyć, odkrywa się to, co jest. Na przykładzie tej wędrówki tutaj, gdzie idę sobie w takim kierunku fajnym, w stronę rzeki, ale spojrzałem w lewo i zobaczyłem ten kamień. Taki, i wszedłem tam. Przed kamieniem była postać, taki strażnik. Pokażę wam to na zdjęciach. I, i w zachwycie po prostu, no, całym sobą zapragnąłem być w tym miejscu. I to jest, to jest takie, powiem wam, że niesamowite, że w życiu właśnie to przekraczanie siebie, wychodzenie poza tą taką, te ścieżki utarte jest tak bardzo istotne, żebyśmy mogli pielęgnować w sobie taką otwartość na życie, a nie sztywność w postaci, że ja już tu wszystko wiem, bo ja już u wielkich nauczycieli doświadczyłem największych po prostu oświeceń i już tutaj wiem, co jest grane w tym teatrze. E, to jest niesamowite, że te wędrówki mi też pokazują tą taką ważną rzecz, taką zasadę w ogóle życiową, że jeżeli gdzieś mogę wejść, to też z tego mogę wyjść. Więc gdziekolwiek się zaplątaliśmy w jakąkolwiek sytuację życiową, to można ją rozplątać. Nie ma opcji ugrzęźnięcia. Jedynie co to może nam chwilowo jakaś myśl przesłaniać to, że zawsze możemy wyjść z czegoś, w coś, w co weszliśmy.
No, taka refleksja króciutka. Ja sobie tutaj jeszcze posiedzę. Pościągam różne informacje z tej przestrzeni. Najlepszego, hej.